Biegnąc w kierunku dźwięku, zobaczył małego chłopca o imieniu Mateusz, który był otoczony przez dzikiego dzika. Zwierzę wyglądało na bardzo zdenerwowane i gotowe do ataku. Mateuszu, nie ruszaj się, pomogę ci! Zawołał Lupo, szybko analizując sytuację. Dzik zauważył Lupo i zwrócił na niego swoją uwagę. Lupo, widząc to, stanął dumnie i groźnie, pokazując swoje ostre kły. Jego postawa była tak imponująca, że dzik zatrzymał się na moment, przyglądając się wilkowi. Mateuszu, kiedy powiem, biegnij jak najszybciej do najbliższego drzewa i wdrap się na nie. Zawołał Lupo. Chłopiec kiwnął głową, trzymając się kurczowo gałęzi krzaka. Lupo, widząc odpowiedni moment, podszedł kilka kroków bliżej do dzika, jeszcze bardziej demonstrując swoje kły i siłę. Dzik, przestraszony widokiem wilka, w końcu odwrócił się i uciekł w głąb lasu. Teraz, Mateuszu,